Ukraińskie słowo. Muzyka Witaj serdecznie. Przy mikrofonie Agnieszka Parfiniuk. запрошую на чергову зустріч з українською культурою та традиціями. Програма «Українське слово» реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців-підлаша. Триває різдвяно-новорічний період, під час якого проводяться у регіоні колядні концерти. Сьогодні в програмі подамося до Більська, де 16 січня Dzieci tam ołot zaprezentowali się u koladniczemu repertuaru. Wieczór koladok odbył się w bilskim budynku kultury. Na scenie, oprócz uczniów Sadoczka nr 9 – Lisowa Polana ta początkowej i szkoły Adama Mickiewicza wystąpiły ansiabli Rodyna z Dubiarzyna ta Dumka z Bielska. Wieczór na to co by zaprezentować rodzicom babcym, uczniów, którzy uczniu, ukraińską język, Ukrainską mowę jak ridnoju. Bilsze prowiecierkoliadoko rozkaże w czytelka Ukrainsko-jemowy Jolizaweta Tomczuk. Po ciekawymości ukraińsko ju Jalinkoju, jak u roku organizuje Sojusz Ukraińców Pidlasza. Pro tradycji tego zachodu rozkaże w czytelka Ukrainsko-jemowy Agnieszka Giza. Podajemy się do Bielska. Dzisiaj odbył się Bachir koncert Kolado, uwykonani DIT-y, jak i wyczaj Ukraińską w blisku Pillaczkomu, Poczynając z Sadoczka aż do ostatniej klasy w początkowej szkole, numer 4. Tak jak zawsze występali nie tylko dzieci, ale my także zaprosili do uczestnictwa w koncercie Ensemble Rodyna Zubiażna i Ensemble Dumka z blisku Pillaczko. Tradycja tych wieczorów no sięga praktycznie od początku e, nauczania ukraińskiej mowy w Bilsku, jak w Sadoczku, tak i w początkowej szkoli. Przez z rokiewmy robili ci koncerty okremu i w Sadoczku i w szkole z każdym rokiem ci koncerty jakoś tam rozrostały się. Potem nie było w kiedy była pandemia i poza pandemią my wyrazyli, takie w решили, że wszystkie w obiednajemy grupy i zrobimy wspólny, zagnany taki koncert w Bielskim budynku kultury. Все таки маємо новий будинок кращі умови. Батьки можуть спокійно сісти в гарному залі, подивитися, дійсно гарний концерт. Я старалася, щоб сьогодні прозвучали і ті традиційні, тому спеціально ми розпочали колядкою з черемхи села. Вона мені дуже подобається. Дуже стара колядка, дуже гарна. Заспівали різдвяну приспівку. Якусь до біженці ще пам'ятають, що завжди на різдво було ніхто сьогодні. Тих різдвяних. piłok nie wykonuje podczas koladowania. to było troszkę naturalno, autentyczno, dziś tak jak było w okolicach Bielska Piłańskiego, no i oczywiście suczasnie tak? Te koladki, jakie zaraz niczka ta jasna, u praktycznie wszyscy chory zaraz wykonują, mają w repertuary. Było trochę współczesnego, trochę tradycyjnego, tak, żeby jakoś i objedna pokolenia, żeby i te starsze pokolenia відчуły, że wse takie coś tam передаły małym dzieciom, młodzi. А молодь при нагоді могла поспівати і сучасне, але з великою охотою вивчали також ті старовинні колядки. Baronika Hapunowicz czuła jak rodzina, jak, jakby to było światło, na którym my wszyscy koladowaliśmy. Czuła taką niesamowitą Aurę, nie wiem jak to powiedzieć. Rano to jest dla mnie rodzina, ja tu od najmłodszych lat i dla mnie to jest jak rodzina. Teraz ja jestem na studiach, ale nadal przyjeżdżają na koncerty, na próbach mnie no, nie mają zawsze jak przyjechać, ale na koncert zawsze znajdę chwilę, żeby przyjechać, a szczególnie na kolatki. Zakończy się taki obradowo ryzgwany czas. Mamy wieczór i przygotowujemy do tego wieczoru koladok i na samej, już koniec przed zimowymi kanikulami, robimy zabawę dla dzieci, aby że wszystko tym. tym. Ja już pracuję w szkole 21 lat, i od samego początku mamy dla dzieci. Jakie chodzić na uroki ukraińskiej mowy w początkowej szkole w Sadoczku? Robimy jelenki, tak, że historia jest dobrowolną. Wraniejsze przyjeżdżali dzieci z Bielostoku, teraz tylko jak z Morzu, jak raz to przyjeżdżają jeszcze uczniowie z Czeremchy i robimy to taką wspólną zabawę dla naszych wszystkich uczniów. Так що того року також робимо для наших дітей таку ялинкову забаву в суботу на годину 11. .00. всі діти, які вчаться українського в садочку в початковій школі, номер чотири, побачимо, чиї черемха буде, будуть бавитись, дістануть маленькі подарки. Прийде Миколай, буде просто забава, забава і ще раз забава. W Bilsku mamy naukę ukraińskiego z pierwszego klasu po ósmy. Oczywiście, poczynając się tam z samego sadoczka, no, ale w szkole początkowej nr 4 imieniem Adama Mickiewicza w Bilsku mamy z pierwszego po ósmy klas. Także je dla kogo pracować, je dla kogo przyświęcić swój wolny czas prosto. Oś tak, tradycję koladowania podtrzymowali uczni Sadoczka nr 9 i początkowej szkoły nr 4 w Bielsku. To nie jedyny koncert koladów organizowany Sojuszem Ukraińców Pidlasza. W najbliższych dniach przejdzie de kilka z nich. Zawtra, 19 stycznia, w Silskiej Switlici w Dubni zaprezentują się ensambli Rodyna, Dumka i Goryna. Początek o 18.00. 20 sicnia zaprosio na Vecchie Colado u Bilostoji w Centry Hromadscoe Aktivity. Początko o 16. Z cherry 21. sicca with your Vecchory Colado Umichicak o 14. Town Stancy o 16. Detailing information, you get it in сторіncy Soyuz Ukraine Pilasha. Timchomia proved any channel. Ukraińskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Do czyli w czerwonych wydaniach Ukraińskiego Słowa. Слухали ви передачу українською мовою українське слово.